Przyczepa kempingowa. Witam serdecznie, w której można nocować i spać i pić i robić jedzenie. Właśnie tutaj stoi na żółtance kolonii na, na ścieżce rowerowej. To właśnie mamy tą przyczepę. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego lipca i czwartek. Witam serdecznie. Jak widzicie tą przyczepę. Pokażę jeszcze wam troszeczkę z bliska za chwilę. Przy tej ścieżce rowerowej dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lato. Wakacje. Oglądajcie przyczepę. Tam, co jest niżej, to ma koła. Tu wam pokazuję, ma drzwi, o, okienka. I tam pod spodem ma koła. Pokażę wam jeszcze, jak w środku wygląda. W środku ma kibel i ma wszystko. Zobaczcie. I łóżko ma nawet ta przyczepa. Zobaczcie tutaj. Jaki luksus w tej przyczepie jest. Nawet jest zwew, wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia. Patrzcie jeszcze ją chwilę.